Idiomy i zwroty w języku angielskim z popularnym wyrazem fire, czyli ogień. Przyjrzyjmy się tym, których najczęściej używamy na egzaminach i w języku potocznym.
Under fire.
Under fire, pod ostrzałem, na przykład krytyki swojego szefa w pracy.
To return fire.
To return fire, ostro ripostować, nie dać się, odpysknąć.
Fire away.
Fire away. Śmiało, dawaj, strzelaj, wal, pytaj. Dawaj.
To stoke the fires.
To stoke the fires oznacza dolać oliwy do ognia i pogorszyć swoją sytuację.
Play with fire.
To play with fire to oczywiście to samo, co w polskim igrać z ogniem. Don't play with fire. Nie igraj z ogniem.
To hang fire.
To hang fire, czyli powiesić ogień. Wstrzymać się, odczekać i nie mówić nic.
To draw fire.
To draw fire, przyciągać krytykę. Jest to wyraz pejoratywny.
To set the world on fire.
Tak samo tutaj, to set the world on fire oznacza podbić świat. Nie podbijesz świata, you won't set the world on fire.
To fire someone.
To fire someone to oczywiście zwolnić kogoś lub wylać kogoś na zbity ryj z roboty.
Trial by fire.
Trial by fire to oczywiście chrzest bojowy, przejść chrzest bojowy i być już zahartowanym do tej funkcji.
On fire.
On fire to oczywiście działać bardzo dobrze, bardzo sprawnie i umieć to robić.
Don't be a jerk and subscribe.